Kim jesteś, Jacku Mrozie? Co masz tam w środku?
Jakim środku?
Skoro księżyc wybrał cię na strażnika, musisz mieć w sobie coś bardzo wyjątkowego. O, tak mnie widzisz, prawda? Taki wielki, trochę groźny. <laughs> Ale kiedy trochę lepiej mnie poznasz, no proszę.
Jowialny na wskroś, tak?
Ale nie tylko jowialny. Jestem też tajemniczy, nieustraszony, wrażliwy, a w samym środku
Jest też drewniany niemowlak.
przyjrzyj się, co widzisz.
O, całe szczęście. Chociaż ty się uratowałaś.
Muszę przyznać, jestem pod wielkim, wielkim wrażeniem. Wspaniała czwórka. I to w komplecie. Czuję się onieśmielony. Podobał wam się numer ze sferą snów? Połknęliście haczyk, czyż nie?
Mrok! Masz 10 sekund, żeby wypuścić moje wróżki!
Bo co? Wetkniesz mi grosik pod poduszkę?
Dlaczego to robisz?
Dlatego, że chcę czegoś, co macie. By we mnie wierzono. Może już mam dość chowania się pod łóżkiem.
A może tam twoje miejsce?
Idź, pobaw się jajkami. Ojej, czy to Jack Mróz? <laughs> Od kiedy to on jest jednym z was?
Nie jest.
A, świetnie. Neutralny gracz. W takim razie cię zignoruję. Pewnie zdążyłeś się już do tego przyzwyczaić.
Mrok! Ty ośliczny szczurożerco, chodź tu!
Dobra, wracamy. Może w tym roku zając za dobrze je schował.
Ale sprawdzałem wszędzie.
Dzieciaki, hej!
Nie ma ich.
Jasne, że są. Może to nie jest moje najlepsze dzieło, ale z braku laku.
Aż nie chce się wierzyć.
No tak. <laughs>
Zając wielkanocny nie istnieje.
Co? Nie.
Bez sensu to wszystko.
Skąd? Nie, nieprawda, ja przecież tu stoję.
Ja już w niego nie wierzę.
Ja też. Też mi Wielkanoc.
Nie widzą mnie. Nie widzą.